Ja pierdzielę. Pierdolę. Oho. Hmm. Wow, what? B D B B.
Good luck out there.
Dzięki! Ciekawe, co on powie na to.
Do me a favor. Don't make my effort getting you this be for naught.
Okej, a czemu byś się nie zamknął? Jak będzie coś głośnego, na przykład boss, to trzeba to ściszyć. Nie będzie mnie słychać. Mogę jeszcze długo siedzieć, więc mam to w dupie. Wow. A, mogę to dla znajomych wyłączyć. Ty, to mądre jest! U. I on chyba tu nie zlatuje na dół, więc ja tu będę bezpieczny. Daj zobaczę. No tu nawet światło nie zgasło. O, dobra. Trzy, trzy, trzy code breachery, chuj. Co jest? Czyli naprawdę jest coraz lepiej, coraz lepsze itemy dostaję. Czyli to tak się przechodzi tą grę, trzeba zagrać ją kilkadziesiąt razy, umrzeć kilkadziesiąt razy i potem przechodzisz, bo masz lepsze itemy. Sio, teleskop.
That's just embarrassing.
Ja pierdolę, jaka chujowa czułość. Co ja mam z myszką nie tak? Kurwa, ona jest beznadziejna. Się przyzwyczaiłem do tamtej, że ona kurwa lata jak posrana i teraz mam nową myszkę i ona, ona kurwa... Kurwa nic nie robi, ta nic nie robi. On ma po prostu śpi, kurwa. Chociaż wiem,
Did that catch you by surprise?
jak pokój jest duży, za duży na lutowanie, to nie lutuję. Jak y, pokój jest ciemny, nie lutuję go. <coughs> I to... Jak on mnie tu zabije, to późno coś. What the fuck? Ja tu tknąłem. A, bo kontynuacja jest tam. Ale czemu ty światła nie włączasz? Skubany popierda. Ale te kroki są takie cienkie, takie po prostu chłop idzie, a to powinno być takie...
Tak się to kurna robi, widzieliście? I patrz! Fa... Jak ja to zrobiłem? I czemu kilka razy po coś się zrobiło to samo? No kur... A, jest zgliczowana i mogę przez nią przejść, tak? Seriously? Wy jesteście na serio? O, znowu ten room. Już go raz widziałem, fajny. Co nie? Co nie? Poczekaj, sprawdzę, co tu jest. Masz beacon. Dobra, tak gdzieś jak nie używam tych beacherów. Dobra. Plan A. Dojść do kryształu. Plan B. Wyjść i przeżyć. Czekaj, bo ja mam apteczkę i ją nie używam. To nie by było, jakbym mógł otwierać te skrzydła. <gasps> Darmowa apteczka. No nie taka darmowa, musiałem najpierw przejść te kilkadziesiąt pokojów. Przez te mrugnięcie świateł wszystkie, dosłownie wszystkie nasze ulubieńce, co do jednego, idą tu. Teraz będę cicho, bo będę nasłuchiwał tych przyjemniaczków.
I tu można chaos spotkać, czyli ten pandomium. To było głośne. No i ktoś serię pierdzielnął. Renegały miał. Moja ulubiona postać mnie zaatakowała i naprawdę nie podobało mi się te starcie, bo one było jeszcze cięższe niż normalnie chyba. Wow. Nie wiem. Proszę, koniec. Koniec. Dziękuję. Baw się dobrze, rekin, kurwa. Jezus! Przeszedłem to. Ten moment był... O! O! Teraz będzie jeszcze cięższy moment.
All right. The backup power is on, and the P A system is back online. You're currently in one of the bridge's airlocks. Outside, there's a generator shaft powering one of the sunk into the ocean floor.
Muszę siedem
Cables for power are currently damaged.
kabli naprawić.
Time. The airlock and swim outside.
Grab the cables and flip the switch located in the shaft in the middle.
Muzyka będzie głośno w pizdu, więc szczerze to jest jedyna gra, bo Doorsy to jeszcze strasznie ograniczone były. Kurwa. Że nie miały tak dużych roomów jak to, a to ma wykurwis. Muszę szukać iskrzące kable. Je repair. I będzie ich coraz więcej. Na razie jest jeden. Więc mogło być gorzej. Jestem bezpieczny nawet chyba. Kurde, ostatnio gram to nie mogłem znaleźć wszystkich kabli, a tutaj jeden obok drugiego. Oj, muszę się gdzieś schować. To wygląda dobrze, bardzo bezpiecznie. Oh shit, on tu skręcił. Uuu, papa! I się jeszcze jeden pojawia. Jest jeszcze ciężej. Jest jeszcze większy pier... Jeszcze jeden. Chowaj się! Nie! Ja pierdzielę, nie no! Pa, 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 lapa. Ja pier... Ol pier... To są wszyscy! U. Seriously? On... A on teraz tak będzie szukać? Jak ja to przeżyłem? O, o, ja pier... O kurwa.
Ja pier... Ja miałem zawał, że on przyspieszy, przeleci nade mną, zaatakuje mnie i mnie zabije. Jest szansa, że przeżyję. Proszę. Żeby to był ostatni raz.
We would like to apologize for Lucy suddenly moving like that. We didn't issue any move commands for her, and we'll look into why she did that later. That is not important right now, though. A submarine will be surfacing shortly at a nearby dock to get you out of there. Follow the marked path. It'll lead you straight to the dock. Good work.
Tędy? To jest zielone. Nie gadaj. Ja ostatnio tak byłem blisko. Eee! Eee! Bo w... No, the end. Thank you for playing. No problem. Sama przyjemność. Noż musiałem, kurde, dźwięki z Valoranta na umieranie zrobić, ja pierdolę. Przeszedłem to, przeszedłem, że przeszedłem to lepiej niż Furas, co jest grane? trzysta punktów. Escaped Black Site. Friend... Nie ma przyjaciół. Ja pierdzie, przeszedłem to, przeszedłem to, przeszedłem to dzień po tym, jak się męczyłem kilka godzin, dwie próby i już jest. Niektórzy, chłop ma tyle samo razy to zrobił, co ja, ani razu nie przeszedł. czterdzieści trzy razy? Jeden raz to zrobił. Holy shit, jaki ja jestem, kurda. G-Sax. Escape the Hadar Black Site with a team of eight or more players with non-dying and ev everyone making into the end. Powaliło? I muszę umrzeć od ra raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu rzeczy, żeby jeszcze odblokować wszystko. And I did it!